Witam wszystkich koleżanki i kolegów z Facebooka, tutaj wasz przyjaciel Dawid Jasper. Witam w kolejnym odcinku Dawid Jasper przechodzi gry. Dzisiaj zagramy w zabijankę. Jak widzicie, super gierka, więc zaczynamy, nie przedłużamy. Wchodzimy w multiplayer, wybieramy sobie tutaj planszę, jaką chcemy rozegrać. Ja sobie wezmę tą, tą usunę. Klikamy play. Jak widzicie, gra się tutaj wczytuje. W tym momencie rozpoczynamy grę. Dobra, bierzemy. Jestem z moim kolegą, jak widzicie. Z drużyny. Idziemy razem. Idziemy tu razem. Zaraz się pojawią wrogowie. Tam mamy granaty, tam nie przejdziemy. Przez przypadek, bo coś nacisłem, jak widzicie, przez przypadek. Źle poszliśmy. Musimy pójść tutaj. O! Są. Tam są, strzelają do nas właśnie. Mam granaty. Mamy tutaj apteczki. Zaczaimy się na nich. Rzucimy granata, jak widzicie. Bonsai! O, mamy bazukę. Tam strzelają. Widzę, są tam. Dobra, bierzemy broń. Jeden pad. Drugi pad. Bierzemy ich. Mam teraz kałaszników, jak widzicie. O! Zostałem zabity. I w tym momencie jeden do jednego dla nich. Jest wynik jeden do jednego.
Bierzemy pistolet. Szukamy naszego kolegi. On chyba już poszedł teraz. Wezmę tego shotguna. Oni się tu, jak widzicie, będą czaić na nas. Będą chcieli nas zabić. Nie wiem, z której strony uderzą. A, ajaj, ajaj. Oj, oj, oj. Dobra. Udało się, prowadzimy trzy do. Jak widzicie, tutaj zaraz sikam w tym momencie. Wypuszczam tutaj. Oj, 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 zaraz mnie zabiją. Aj, aj, aj. dwa do jednego dla nich. Prowadzą dwa do jednego. Dobra, jesteśmy teraz tutaj. Wchodzimy na most. Jak widzicie, biorę kałaszników. Gdzieś się tu będą czaić na nas. O, mamy bazukę. Bierzemy sobie to. O, dostali. O, udało się. No i prowadzimy cztery do trzech. Z wynikiem czterech punktów, jak widzicie. Widzę, boi się. Nie podejdzie bliżej.
Ajajaj, zabiłem go prawie. trzy do jednego prowadzimy w tym momencie. Jak spojrzeliście, jak widzicie, mają jeden punkt, my mamy trzy. My mamy gwiazdki, jesteśmy w czerwonych, oni są w niebieskich. Bierzemy kałaśników. Uuu, trafiają we mnie. Headshot, headshot, jak widzicie, dwa razy headshot. Mam dziewięćdziesiąt jeden żyć. W tym momencie. Rzucimy jeszcze raz granata. Jaki mam duży odrzut, jak widzicie. Mam dwadzieścia osiem żyć. Bierzemy bazukę. Oj, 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 trzynaście żyć. trzydzieści trzy życia mam tylko. Oj, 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 trzy do dwóch. Dla nich. Co to mamy? Dobra, mamy kałaśników. Tu mamy jakieś akcesoria, widzę. Ciasteczka, dobra, mamy po sto żyć. Idziemy. Musimy to wygrać, jak widzicie. Mamy trzy punkty przewagi nad nimi. cztery do trzech. Aj, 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 aj. trzy do trzech.
Gramy do końca planszy, więc jest git. Jak widzicie, jeszcze nie mam broni, mam tylko pistolet. Prowadzimy trzy do dwóch, bo trzy do trzech. Moim kolegom. On się tu czai na nich, widzę. Ja tu rzucę. Rzuciłem tutaj teraz koktajl Molotowa. Myślałem, że ich trafię, ale okazało się, że nie. Zaraz tu podbiegną. O, już biegną we dwójkę, jak widzicie. O, udało się. pięć do... Prowadzimy pięć do zera w tym momencie. Jest super, elegancko. Jak widzicie, jest super, naprawdę kultowo. Chyba jeszcze się nauczyli porażki. Udało się, prowadzimy siedem do siedem do zera w tym momencie. Przewagą siedmiu punktów. siedem do sześciu. Za zginięcie odjęło nam punkty. Ale i tak wygra, wygramy to i tak, i tak. Bo jak widzicie, musimy to wygrać. Musimy to w tym momencie wygrać, bo bez tego nie mamy przewagi. Dobra, idziemy tutaj. Zaczaimy się na nich. Mamy tu bazukę. Poczekamy sobie tutaj na nich. Jak podejdą.
O, właśnie idą. Poczekamy bliżej. Uuu, dostał jeden. Uuu. Zginął, widzę. Dobra. Dobra, prowadzimy, jak widzicie, sześć do jednego. Już nie mam bazuki, więc musimy uważać. Robię uniki przed ich strzałami. Uuu, headshot. Nie mam już broni, ale mam bazukę. Jak widzicie. Tam wziąłem od, od tamtych. Uuu, siedem, pięć do trzech. Mają trzy punkty. Dobra, idziemy dalej. Musimy jak najszybciej, jak widzicie, wziąć tą bazukę. Widzę, że oni się zaczaili na mnie. I w tym momencie strzelałem z daleka. Nie wziąłem tej bazuki, bo oni, widzę, tu mi nie pozwalają. Uuu. Padli. Po kolei. Uuu. Rozwaliło mnie. Wynik sześć do dwóch. Mamy sześć punktów. Pozostało trzy minuty do końca planszy.
Jak widzicie, mój kolega już poszedł tam, ale tym się nie przejmuję. Dołączę do niego teraz i bierzemy naszego shotguna. Szybko bierzemy apteczki, bazukę. Mamy naszego kolegę tutaj. Oj, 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 palę się. Oj, oj, muszę podskoczyć. Chyba tego nie wygram. Z wynikiem jeden życie, mam tylko jedno życie. Serce bardzo mi bije, widzę, na, tutaj na obrazku. O, zabiło mnie. cztery do pięciu. U nich też coś zginął. Jak widzicie. Dobra, szybko pędzimy. Bierzemy bazukę. Kolega mi tu kryje tyły. Puk. Jeden pad. O, nie trafiło go. Jak widzicie. Zginąłem. sześć do czterech jest teraz. Dobra. O, udało nam się zebrać bazukę w poprzedniej planszy. Wszystkie bronie potrzebne. Czekamy, jak podejdą. Muszę poczekać, jak podejdą bliżej. Bo to, jak widzicie, są chojraki. Nie podejdą.
O, nie dostali. Z daleka strzelają. Próbujemy ich namierzyć. Okej, udało się, jeden zginął. Widzę, ten ucieka przed nami. O, dostał. Spróbujemy jeszcze raz. O, pojawili się teraz z tyłu. O, wygrywamy osiem do pięciu. Za chwilę będzie koniec planszy. I w tym momencie widzicie ten wynik. Z wynikiem osiem do trzech wygrywamy. Przepraszam. osiem do trzech. Bo mi się pomyliły wyniki. Nie osiem do pięciu, tylko osiem do trzech. Dobra. Bierzemy się za nich ostro. O, zginął nasz. Odjęło nam to punkty. O, dostali headshota. Wygrywamy dziewięć do dwóch, jak widzicie. Mamy tylko trzydzieści żyć. Oni skądś strzelają, tylko nie wiem skąd. Mamy sto trzydzieści jeden na pocisków. Ja się tutaj na nich zaczaję.
O! Nie zabiło ich to. Jak widzicie, nie podejdą bliżej. No i jest wynik dziesięć do dwóch. Wygrywamy. Z wynikiem dziesięć do dwóch. Mamy tu jakąś głowę jakiegoś, jakiejś krowy. Bierzemy nasz kałaszników i pędzimy naszego kolegi. Z wynikiem dziesięć do trzech wygrywamy. Zwiększył się nam wynik. Jak widzicie. A, tutaj jest mój kolega. Niepotrzebnie go strzelałem. Mamy sto żyć na sto armeru. jedenaście do trzech wygrywamy. jedenaście do dwóch. O, wygraliśmy, jak widzicie. Udało się z wynikiem dwanaście do dwóch wygraliśmy. Udało się. Brawo. Myślę, że ten filmik wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę. Jeśli będzie, jeśli będzie dużo rączek na tak pod tym filmikiem, około trzydziestu jeden y, rączek na tak, zacznę drugą serię filmików, więc żebyście nie przedłużali, dajcie łapki w górę. Ja was do tego nie namawiam, ale dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie filmik, kliknijcie dzwonek, yy, zostawcie komentarz zajebisty pod filmikiem. I bardzo was o to proszę, z całego serca, zróbcie to dla mnie. No i to będzie wszystko. Pozdrawiam was, Pabianic, Dawid Jasper. Jest godzina szósta, jest godzina szósta trzydzieści dwa. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam was z Pabianic. Buźki, trzymajcie się gorąco.